Uszanowanko, moi drodzy, dziś porozmawiamy o jednym z podstawowych, ale bardzo często niedocenianym narzędzi w kuźni, warsztacie czy innej pracowni. A będzie mowa o pilnikach. Jeśli myślicie, że pilnik to kawałek metalu z naciętymi ząbkami, którym można poruszać w tej i z powrotem, to cóż, dzisiejszy odcinek może Was troszeczkę zaskoczyć. Pokażę Wam, jak należy prawidłowo pracować pilnikiem, jakie są jego rodzaje oraz co należy zrobić, by służył nam przez lata. Na początek rodzaje pilników, bo pilnik pilnikowi nierówny. Pilnik płaski, dwie krawędzie krótkie, dwie krawędzie długie, przekrój prostokątny, służy do płaskich powierzchni i jest to w sumie klasyczny rodzaj pilnika. Półokrągły, z jednej strony mamy płaską powierzchnię, z drugiej strony mamy zaokrąglony. Proszę bardzo, oto przekrój. Idealny do zaokrąglonych krawędzi i wklęsłości. Mamy okrągły, tutaj dużo nie trzeba mówić, po prostu ma przekrój okrągły. Z każdej strony jest taki sam. Używany przede wszystkim do powiększania otworów. Trójkątny. Zazwyczaj każdy z brzegów jest równy. Przekrój trójkątny. Bardzo dobrze się sprawdza przy szlifowaniu narożników albo rowków. Mamy również, jeżeli chodzi o pilniki, tu można go podciągnąć pod prostokątne, ale to jest przekrój kwadratowy, czyli mamy każdy bok jest równy, są cztery boki. Przekrój kwadratowy. I mamy również iglaczki, iglaki, czyli małe pilniczki. Świetnie się spisują przy precyzyjnej pracy, przy modelarstwie, przy jubilerstwie. I z nich mamy również przekroje tak samo jak i płaskie, okrągłe, półokrągłe, trójkątne, w zależności co byście chcieli. Pilniki nie różnią się tylko kształtem, ale również i agresywnością nacięć. Mamy pilniki zgrubne, szybko zdejmują materiał, ale zostawiają głębokie ślady.
Mamy pilniki średnie, balans między szybkością a jakością wykończenia oraz mamy pilniki drobne do precyzyjnej obróbki oraz do wygładzania krawędzi. Tutaj również pojawiają się Wam informacje, ile tych nacięć na centymetr w pilniku powinno być. Żeby dobrze zrozumieć, jak należy poprawnie pracować pilnikiem, trzeba poznać jego budowę, a raczej budowę jego zębów. Powierzchnia pilnika obsiana jest odpowiednio naciętymi zębami, twardymi zębami, tak żeby spokojnie mógł się wgryźć w metal. Zęby te nacięte są pod odpowiednim kątem i to nie bez powodu. Gdy prowadzimy pilnik w odpowiednią stronę, czyli do przodu, zęby te ścinają malutkie wióry z powierzchni metalu. I to właśnie ta czynność wykonuje pracę. A co z ruchem powrotnym? Wracamy bez nacisku. Jeżeli dołożymy nacisk w ruchu powrotnym, to wcale nie poprawimy efektywności, a wręcz przeciwnie. Spowodujemy, że zęby pilnika będą się ścierały. I teraz wracając pilnikiem i dociskamy, to ścieramy zęby. I dochodzimy do momentu, kiedy te zęby mogą być po prostu zbyt gładkie, żeby wcinać się w materiał. A co w momencie, kiedy będziemy pracować pilnikiem do przodu, ale z dużo większym naciskiem? Już poprawiamy. W tym momencie, kiedy będziemy prowadzić pilnik w odpowiednim kierunku, ale zbyt dużym naciskiem, wiór nie będzie odprowadzany zbyt szybko, nie będzie odprowadzany poprawnie i będzie zapychał właśnie te zęby pilnika. Czyli będzie się wciskał.
W tych miejscach. I efekt, zapchany pilnik to mniejsza efektywność pracy tego pilnika. Więc pracujemy z odpowiednim dociskiem, a siła docisku zależy od rodzaju materiału, w jakim pracujecie. I jeszcze raz, dla przypomnienia, pilnik pracuje tylko w jedną stronę, dociskany z odpowiednią siłą, wraca bez nacisku, tylko prowadzimy pilnik z powrotem. Z teorii przejdźmy sobie w praktykę. A teraz taki mały blok informacyjny. Nastąpiły małe zmiany na kanale. Więcej informacji na temat tych zmian macie w linku, który jest w opisie tego filmu. Na tym kanale pozostają tematy kowalstwa, więc jeżeli bardzo Ciebie to interesuje i chciałbyś poznać albo zacząć przygodę z kowalstwem, to zapraszam Cię do subskrypcji oraz do włączenia dzwoneczka, żeby nic Ciebie nie ominęło. A teraz wracamy do materiału. W imadle mamy zamocowaną zwykłą stal konstrukcyjną. Przykładamy pilnik, ustawiamy go na detalu. Z jednej strony możemy sobie docisnąć go delikatnie i to właśnie nam pozwala regulować tą siłę nacisku. Ustawiamy kąt, z jakim chcemy, żeby to szlifowało i teraz prowadzimy. Ustawiamy sobie na początku pilnika. Druga ręka oczywiście jest na rączce. W delikatnym rozkroku pchamy pilnik, a w drugą stronę podnosimy, czyli możemy pracować w jedną stronę z odpowiednim naciskiem. A co jeżeli już właśnie ten wiór zapcha nam pilnik? No, odczujecie to przede wszystkim przez zmniejszoną efektywność pilnika. Co należy wtedy zrobić? Jak sobie z tym poradzić? Zwykłą szczotą drucianą. Bierzecie szczotkę drucianą i w poprzek pilnika, nie wzdłuż pilnika, w poprzek pilnika, tak jakbyście chcieli wyskrobać wszystkie te wiórki, które między zęby pilnikowi wpadło. Czyli możecie się pobawić w takiego pilnikowego dentystę.
Pilniki nie lubią brudu, nie lubią wilgoci i pilniki są samotnikami, nie lubią swojego towarzystwa. Czyli żeby pilnik nam służył na lata, należy po każdej pracy oczyścić go właśnie szczotą drucianą, tak żeby wszystkie te opiłki z niego wyszły. Drugie, nie lubi wilgoci, czyli nie trzymajcie pilników tam, gdzie jest mokro, ponieważ ta stal będzie Wam rdzewieć po prostu. A po trzecie, jest samotnikiem, ponieważ nie przechowujemy pilników tak, żeby one się o siebie stykały, bo mogą na przykład w takiej szufladzie czy torbie po prostu się stępić. Pilnik, pilnik będzie tarł, pilnik pilnika, pilnik pilnikowi. Także jak chcecie przechowywać, to tutaj widzicie fragment. Ja je przechowuję pionowo. Pokażę Wam któregoś razu, jak wykonałem taką swobodną deskę do przechowywania pilników. Fajne, jak masz miejsce do powieszenia pilników. Możesz wykorzystać oczywiście różne inne wieszaki. Ale starajcie się pilniki trzymać osobno od innych, żeby się nie stępiły. A na pewno Wam posłużą na lata. I to już wszystko na dziś. Pilnik to proste narzędzie, ale jak wiemy, jak z niego korzystać. Stosując właściwą technikę i dbając o narzędzia, nie tylko poprawiamy jakość naszej pracy, ale również oszczędzamy sobie nerwów i pieniędzy. A jeżeli wasze pilniki już dogorywają, nie wyrzucajcie. Spróbujcie je naprawić. A taka mała ciekawostka i dygresja. Jeżeli wasze pilniki, drodzy kowale, już dogorywają albo jesteście na złomowisku i znaleźliście jakiś pilnik, jeżeli jest jeszcze zdatny do użycia, korzystajcie. Jak już jest lekko zniszczony, to możecie z niego wykonać po pierwsze narzędzia, po drugie możecie wykonać z niego krzesiwo kowalskie chociażby, które pokażemy w najbliższych odcinkach. Po trzecie, możecie z niego wykonać nóż. Ale pamiętajcie, jest to twarda stal, więc na początek należy ją troszeczkę zmiękczyć, bo będziecie pracować w twardym, a przez to się namęczycie i może Wam się pokruszyć. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie o odpowiednich punktach, jakie należałoby zrobić. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!